Witam serdecznie w pierwszym odcinku kursu tworzenia stron internetowych w języku HTML. Zapraszam. Skrót HTML oznacza Hypertext Markup Language, czyli hipertekstowy język znaczników. Jest to język opisowy oparty na znacznikach, służący do kodowania struktury i zawartości stron WWW. Strona w języku HTML zawiera zarówno tekst pojawiający się na ekranie, jak i instrukcje, dzięki którym informacje są właściwie prezentowane. Stronę dopełniają dodatkowe elementy jak obrazy, linki, przyciski i wiele innych. Dla przykładu tak wygląda kod źródłowy strony w pliku HTML, natomiast strona wygenerowana za pomocą tego kodu w przeglądarce wygląda już znacznie, znacznie lepiej. Każda strona internetowa jest tworzona jako zwykły dokument tekstowy o rozszerzeniu HTM lub HTML i w takiej postaci trafia do dowolnej przeglądarki. Jest tak dlatego, że internet jest siecią globalną, co wymagało opracowania uniwersalnego systemu kodowania stron WWW, który pozwoli na prawidłową prezentację ich zawartości bez względu na to, w jakim systemie operacyjnym były tworzone, a z jakiego korzystają ich odbiorcy. Tym sposobem okazało się zapisywanie stron jako plików tekstowych, których odczytanie jest możliwe w każdym systemie i każdej przeglądarce. Rozwiązanie to okazało się bardzo proste i niesamowicie skuteczne, o czym świadczyć może fakt, że działa do dziś i ciągle jest rozwijane. Wiemy już, że HTML jest językiem opisowym opartym na znacznikach, które nazywamy również tagami. Znaczniki to wyrazy lub skróty umieszczone pomiędzy znakami nawiasów trójkątnych lub ostrych. Przekazują one do przeglądarki informacje o sposobie wyświetlania strony, czyli określają wygląd i pozycję wszystkich elementów strony. Działanie znaczników nie jest szczególnie trudne, a nauczenie się ich do zastosowania nie powinno przysparzać szczególnych kłopotów. Przykładowo, znacznik P, od angielskiego paragraph, odpowiada za utworzenie nowego akapitu. Znacznik B, z angielskiego bold, pogrubia tekst. Natomiast znacznik IMG, z angielskiego image, umożliwia wstawianie obrazów. Znaczniki opisują elementy strony WWW. Mogą być podwójne, które dzielimy na znaczniki otwierający, gdzie wyrażenie, w tym przypadku P, zamykamy w ostrych nawiasach, i zamykający, w którym przed wyrażenie wstawiamy ukośnik lub slash. Tekst umieszczony pomiędzy tymi znacznikami na stronie będzie widoczny jako akapit. Znaczniki pojedyncze, na przykład znacznik wstawiający na stronę obraz, nie zawiera dodatkowego znacznika zamykającego. Zaleca się natomiast przed prawy nawias trójkątny wstawić ukośnik. Jest to rozwiązanie eleganckie, acz nieobowiązkowe. Znaczniki możemy wprowadzać na różne sposoby. Jeśli tylko obejmiemy nimi odpowiednią część tekstu i będziemy pamiętać o otwarciu i zamykaniu, efekt w przeglądarce będzie dokładnie taki sam. Znaczniki możemy również ze sobą łączyć. I tak przykładowo w stworzonym przez nas akapicie chcemy pogrubić skrót HTML. W odpowiednie miejsce wstawiamy znacznik B oznaczający pogrubienie tekstu. Otwieramy, zamykamy znacznik, a tekst, który znajduje się pomiędzy tymi znacznikami, będzie pogrubiony. Oto efekt na stronie. Znaczniki HTML posiadają atrybuty, czyli właściwości danego znacznika. Atrybuty te dostarczają dodatkowych informacji o zawartości elementów. Są umieszczane w znaczniku otwierającym i składają się z dwóch części: nazwy oraz wartości. Obie te części oddzielone są znakiem równości. Na przykładzie znacznika umożliwiającego wstawianie obrazu na stronę. Nazwa atrybutu, tutaj kolorem niebieskim, określa, jakiego rodzaju informacje dotyczące treści elementu chcemy podać. Zapisujemy ją małymi literami, w tym przypadku src, co z angielskiego source oznacza źródło, czyli umiejscowienie obrazu, który chcemy wstawić. Natomiast wartości to informacje bądź ustawienia określane przez ten atrybut. Wartości zapisujemy w cudzysłowach. W naszym przypadku na zielono web.jpg, czyli informacja o nazwie i rozszerzeniu obrazu, który chcemy wstawić na stronę.
Obraz poza źródłem może posiadać inne atrybuty, np. szerokość i wysokość. Oczywiście, jeśli nie podamy rozmiarów, obraz zostanie wstawiony w oryginalnym rozmiarze pliku, jaki wskazaliśmy, w tym przypadku web.jpg. Jeśli jednak chcemy wprowadzić zmianę rozmiaru, nasz znacznik będzie wyglądał następująco. Nazwę atrybutów na niebiesko, odpowiednio szerokość i wysokość, oraz na zielono wartości tych atrybutów w cudzysłowach 640 i 480 pikseli, bo tą jednostką posługujemy się w języku HTML. Pora poznać strukturę strony internetowej wykonanej w HTML. Cała strona zamknięta jest w znaczniku HTML i można ją podzielić na dwie części. Pierwsza część to head, czyli głowa. Ta część zawiera te informacje dotyczące strony, które nie są widoczne w oknie przeglądarki, ale są bardzo ważne dla prawidłowego działania całej witryny. Druga część to body, czyli ciało naszej strony. Wszystkie elementy zawarte w tej części będą widoczne w głównym oknie przeglądarki. Element head, czyli głowa naszej strony, opisuje ustawienia dokumentu HTML i zawiera m.in. informacje: jaki system kodowania jest używany na stronie, jaki tytuł ma nasza strona, jaki jest język strony, angielski, polski czy inny, jaki będzie opis naszej strony widziany w wyszukiwarce, za pomocą jakich słów kluczowych strona będzie wyszukiwana, czy też jakie wykorzystujemy skrypty i z jakich arkuszy styli korzystamy. Natomiast cała wizualna zawartość strony trafia do sekcji body, czyli stanowi ciało naszej witryny, na które składają się tekst, obrazy, hiperłącza, przyciski i wszystkie inne elementy widoczne w budowanej przez nas stronie internetowej. Zobaczmy zatem, jak przedstawia się struktura przykładowej, testowej strony. Oczywiście w dalszej części omówimy sobie wszystkie te elementy składowe dokładniej. Teraz widzimy, że w sekcji head znajdują się tytuł, sposób kodowania oraz opis. Natomiast w body mamy nagłówki, teksty, listę, jakiś obraz oraz odnośnik. Nasza strona testowa prezentuje się następująco. Cała zawartość sekcji body, czyli ciało naszej witryny, widoczna jest w oknie przeglądarki.
Na koniec pozostaje kwestia programu do pisania kodu. Wprawdzie do stworzenia strony WWW przy pomocy języka HTML wystarczy systemowy notatnik, bo cała reszta to kwestia wiedzy i umiejętności, to jednak warto ułatwić, a przede wszystkim uprzyjemnić sobie pracę za pomocą bardziej zaawansowanego edytora, który pokoloruje składnie, domknie nawiasy i znaczniki, a nawet udzieli podpowiedzi. Ja podczas przygotowania kursu korzystałem z Notepada++, prostego, przejrzystego i bardzo wygodnego edytora. W internecie dostępnych jest wiele darmowych edytorów pod wszystkie systemy operacyjne. Polecam pobrać i zainstalować któryś z nich, co uczyni pracę przyjemniejszą i o wiele łatwiejszą. Pora na podsumowanie. Wiemy już, że HTML to opisowy język oparty na znacznikach służący do kodowania struktury i zawartości stron WWW. Strona w języku HTML jest dokumentem tekstowym o rozszerzeniu HTM lub HTML. Znaczniki to wyrażenia opisujące elementy strony, zapisujemy je w nawiasach ostrych. Występują znaczniki pojedyncze i podwójne. Te podwójne dzielą się na znaczniki otwarcia i zamknięcia. Do tych ostatnich wstawiamy ukośnik. Znaczniki w HTML-u posiadają atrybuty, czyli właściwości. Atrybuty składają się z nazwy oraz wartości oddzielonych od siebie znakiem równości. Wiemy też, jak wygląda podstawowa struktura strony. Znamy przykładową zawartość sekcji head i body. Na dziś to już wszystko. Zapraszam do kolejnych odcinków zabawy z tworzeniem stron internetowych w języku HTML. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.